Siema, witam w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o grach na Roblox, a dokładniej o ich wymieraniu. Dobra, więc zacznijmy. Ta sprawa polega na tym, że patrzcie, na przykład weźmy Grow a Garden. Grow a Garden na przykład w lipcu miało pięć milionów aktywnych, a teraz zaledwie dwadzieścia tysięcy. A wiecie dlaczego? Wszystko przez Steal a Brainrot i dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. To wygląda tak. E, powstaje piękna gra zwana Grow a Garden. Istnieje sobie, ma mega dużo osób, e, do, e, w grze. No i nagle powstaje ry-, prawdziwy rywal, Steal a Brainrot. E, wszyscy opuszczają Grow a Garden, no i kierują się na Steal a Brainrot. No i tam sobie grają, grają, aż w końcu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie również, również się nagle wybija. No i teraz wszyscy grają dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, a Grow a Garden i Steal a Brainrot zostali w tyle. Tak samo było z Brookhaven. Brookhaven fajna gra, podbija zasięgi, a teraz coraz mniej osób w nią gra. To jest trochę przykre, bo na pewno to jest ciężkie dla twórców tej gry. Mają po pięć milionów aktywnych graczy, a y, potem spada to do dwudziestu tysięcy przez innego twórcę. I stąd mogła powstać też ry-, rywalizacja przeciwko sam, Samim a Jandelem. No, więc to jest trochę dziwne i też trochę takie niezrozumiałe. Drugim powodem mogą być jednak różne takie niefajne aktualizacje. Na przykład, nie wiem właściwie, po prostu jakieś aktualizacje, które mogły się graczom nie spodobać. No i po prostu przestali grać w tą grę i się przełączyli na inną. To jest no dużo logiczniejsza, dużo logiczniejsza wersja, no i też trochę prostsza, dlatego no raczej większość gier upada z tego powodu. No więc to jest drugi powód, który może zepsuć całą grę i sprawić, że em, z, na przykład, nie wiem, ośmiuset tysięcy zrobi się nawet jeden tysiąc, więc naprawdę gry przez to właśnie mogą upaść najbardziej. Wy-, wymienię wam chociaż trzy gry, które umarły mega szybko, wymierają. E, Dead Rails teraz gra dwadzieścia tysięcy osób, a kiedyś grało prawie milion. No i Blox Fruit też jakiś nie jest super popularne, patrząc po zasięgach, chociaż nie jestem pewien. U mnie teraz gra mało osób, ale nie wiem, bo ja nie gram w Blox Fruit, ale Nie wiem. E, Grow a Garden to na pewno. dwadzieścia tysięcy osób e, zrobiło się z czterech, trzech milionów, to mega słabo. Steal a Brainrot też wymiera, ale no jest jeszcze stabilnie. Podczas aktualizacji to znajdziemy tam całkiem sporo osób. No, no i w sumie jeszcze Meep City było popularne, a teraz to nie znam osoby, która by grała w Meep City. Czy ktoś jeszcze w ogóle pamięta te gry? Ktokolwiek. No Steal a Brainrot to raczej tak, ale Dead Rails nie wydaje mi się. Ale wiedzieliście, jaka jest najbardziej martwa gra na całym Robloxie z tych popularniejszych? Czekajcie, to zaraz wam powiem. Ale zastanówmy się chociaż przez chwilę. Czy to może wyglądać tak, że całe ponad czterdzieści milionów gier całkowicie przestaną być popularne, wszystko spadnie na dół i po prostu cały Roblox będzie wydawać się dla wszystkich nudny? No, to będzie raczej... Może być to nawet, wiecie, wiecie o co mi chodzi, co nie? Ale to nie jest jedyna taka sytuacja na Robloxie. Powiedzieliście, że Wojan przez tworzenie Wojanków odebrał popula- popularność jakby wielu sławnym youtuberom. Ludzie nawet zapomnieli na chwilę, że istnieje ktoś taki jak Palion, yy, na przykład, nie wiem, jakikolwiek youtuber. Wszyscy tylko o Wojankach i o Wojanie. I Wojan zyskał prawie dwieście tysięcy subskrypcji na tym. Nie wiem nawet, czy nie więcej. Więc to jest naprawdę dosyć przykre, przynajmniej dla mnie. Ale zobaczcie, właśnie odkryłem taki, takie obliczenia w swojej głowie. Zobaczcie. Wojan ma wojanki, a SmileSlow ma smaj... E, e, no, no wiecie, o co mi chodzi, nie będę tego mówił. Opowiadałem już o sma... Mm, no wiecie o czym e, w poprzednim odcinku, dlatego kto jeszcze nie oglądał, to zapraszam. No i bardzo, bardzo to jest dziwne. Pewnie SmileSlow chciał po prostu, aby wszyscy odwrócili się od Wojana do niego. No i częściowo mu się to udało. Ale subskrypcji więcej to na tym nie zyskał, ale przynajmniej uwagę to przykuł. Aż za dużą uwagę, więc... Dobra, nie będziemy wracać do tematu... S... O Boże! Dobra. Więc no. Dobra, teraz chwila, na którą wszyscy czekali od początku odcinka, czyli która gra jest najbardziej taka, wiecie, no najbardziej zapomniana. No nie zapomniana, no bo czasami ludzie wspominają o niej, ale No, na przykład u mnie yy, nie znam nikogo, kto wspomina o tej grze. No, może raz z kolegą gdzieś tam zagraliśmy, ale to było no mega dawno. Nie wiem nawet. To było tak dawno, że nawet nie pamiętam, więc dobra. Odpowiedź. Gra nazywa się Pet Simulator X. No. Zaskoczenie? No, może, może niewielkie zaskoczenie, ale połowie zapomniana, bo jeszcze jest Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć od tego samego twórcy yy, i ona ma pięćdziesiąt dwa tysiące, więc już nie jest aż tak zapomniana, ale no kiedyś miała więcej, więc no Pet Simulator jest tak w połowie zapomniany, no bo twórca uratował się jeszcze taką zapasową grą, nowszą o rok, ale no, ale można powiedzieć, że nie jest aż tak zapomniana. Raczej nie ma jakiejś gry, w której dosłow- która ma zero aktywnych, taka z popularnych. No bo zawsze się znajdzie ktoś, kto pamięta taką grę. No wiecie, pamięć zawsze zostaje w sercu człowieka. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję i lajka, jeśli pamiętacie którąś z tych gier. No i do zobaczenia w następnym odcinku.